Są takie gry, w których się kopie i kopie i kopie, kopie oraz kopie oraz kopie i kopie. Cześć, witajcie, Czwórka z tej strony i witam was serdecznie w kolejnym Gramlogu. Tym razem chciałam w tle pokazać Landmark. To jest gra dostępna aktualnie w zamkniętych beta testach i traktuje ona o budowaniu, ale o budowaniu naprawdę zarąbistych, skomplikowanych produkcji. Gracz ma do dyspozycji wspaniały edytor, dzięki któremu może zrobić praktycznie wszystko. Tylko okazuje się, że nie jestem zbyt dobra w te klocki, więc niezbyt mam co wam pokazać. Oto moja spartańska dziura. Miała to być dziura, do której Leonidas wkopywał Persa. No i nie wyszła mi zbyt dobrze. Patrząc na moją kreatywność w tej grze, to, że jest niezoptymalizowana i że nie ma tam na razie nic więcej oprócz budowania i kopania, to może jednak ja tu się zabiję i przejdziemy do innej produkcji. Chociaż nie, nie zabiję się. W Landmark nie można się zabić, ponieważ nie ma tego jeszcze w grze. Można budować i wydobywać. Landmark mamy w takim razie za sobą, na ekranach widzicie Hearthstone i moje pojedynki początkującym łowcą, więc czas przejść do tematu tego gramloga, czyli do beta testów i wersji demonstracyjnych. Widzicie, ostatnio zauważyłam, że strasznie dużo ludzi traktuje otwarte beta testy, jakieś darmowe dostępy do gier, kiedy jest ona w fazie jej testowania bądź w jakiejś wczesnej fazie produkcji, jako wersje demonstracyjne. Mało tego, spotkałam się nawet z przypadkami, w których ludzie nagrywali te otwarte beta testy, dogrywali do tego komentarz i w tym komentarzu oceniali, czy gra jest warta, czy nie warta zakupu na podstawie beta testów. Nie mogę powiedzieć, żebym sama stroniła jakkolwiek od nagrywania gier we wczesnej fazie ich produkcji, ale o ile gra nie jest totalnym krapem, to staram się nie wypowiadać jakichś bardzo mocnych opinii. Macie taki przykład na przykład w moim materiale o Battlefieldzie, gdzie robiłam materiał jeszcze z fazy beta testów, gdzie cały czas powtarzam, że optymalizacja jest beznadziejna, ale to wcale nie znaczy, że w momencie, kiedy gra wyjdzie, będzie też równie beznadziejna. Są błędy, ale to nie oznacza, że będą te błędy, kiedy gra wyjdzie. Oczywiście akurat z Battlefieldem to słaby przykład, ponieważ wszystkie te błędy praktycznie pojawiły się potem w wersji już wydanej, ale to nie zmienia faktu, że zawsze staram się pamiętać o tym, że beta testy nie są wersją demonstracyjną i nie są skończoną grą, więc o ile mechanika rozgrywki nie kuleje za bardzo, to nie można zbyt mocno tej gry krytykować. No bo jeżeli mechanika sama w sobie jest już naprawdę skopana, to oznacza, że tego nie poprawią. Takich rzeczy się nie poprawia na etapie developingu.
Muszę się przyznać, że strasznie żałuję tego, że demo poszło gdzieś do lamusa, że coraz mniej twórców decyduje się na stworzenie wersji demonstracyjnych. Dlaczego? Bo demo było pewną okazją dla twórcy, żeby pokazał, co ma najlepsze w grze, żeby mógł przekazać jakby całość w małym urywku. Musimy bowiem pamiętać, że demo nie jest tak naprawdę po prostu jakimś urywkiem gry, który bez żadnej dalszej obróbki został po prostu wycięty, wrzucone do niego jakieś tam dodatkowe ograniczenia, jakieś tam reklamy i wyrzucony do internetu, żeby ludzie sobie go ściągali. W tym momencie posłużę się pewną historią, mam nadzieję, że was nie zanudzę, bo opowiadam o moim wczesnym dzieciństwie, kiedy to jeszcze z moją siostrą grałam w Diablo 1. Otóż byłyśmy wielkimi fankami tej gry, ja strasznie lubiłam patrzeć, jak moja siostra w to grała. No i któregoś wieczoru miałyśmy jakiś problem. Nie pamiętam, czy to był problem, że nie było płytki, czy gra nie była zainstalowana i nie było z czego ją zainstalować. Tak czy inaczej nie miałyśmy Diablo do grania. Okazało się, że mam za to wersję demonstracyjną Diablo na jakimś dysku z jakiegoś pisma. Siłą rzeczy, że miałyśmy straszną ochotę na grę, to zainstalowałyśmy tą wersję demonstracyjną i zaczęłyśmy grać jakąś klasą, której do tej pory nie ogrywałyśmy razem. No i muszę wam powiedzieć, że jako młoda osoba się strasznie zdziwiłam, że nagle na tych pierwszych levelach zaczęło dropić bardzo dużo magicznych przedmiotów. Widziałam potwory, które wiedziałam, że przecież są dalej dopiero w tych podziemiach, lochach, katakumbach, czy jakkolwiek byśmy to nie nazwali. Generalnie ta gra, mimo że była tym samym, to jednak w pewien sposób się różniła. Pokazywała więcej przedmiotów, więcej rodzajów tych przedmiotów, innych przeciwników itd., itd. Więc tak totalnie tym wszystkim zaskoczona pytam, co się dzieje, no ale dlaczego to tak jest? A moja siostra na mnie spojrzała, jako ta starsza i mądrzejsza powiedziała, widzisz, bo w ten sposób oni ci chcą pokazać, że ta gra ma dużo do zaoferowania. Jak zaczniesz już grać w normalną wersję, to po prostu do tych przedmiotów później dojdziesz. Aha. Wiele lat później, a właściwie całkiem niedawno, miałam do czynienia z kolejną wersją demonstracyjną, która była naprawdę fajnie wykonana. A mianowicie chodzi mi o grę Just Cause 2, gdzie na samym początku bohater już dostawał jakieś dodatkowe bronie, niedaleko był helikopter, który można było ukraść. No i oczywiście było miejsce do wykonania takiego wolnego skoku z dużej wysokości, co pokazywało to, co najlepsze w tej grze. Demo złapało mnie za serce i szybko stałam się posiadaczem tej gry. Właśnie przez tak wykonane wersje demonstracyjne bardzo je cenię. Tak naprawdę mam wrażenie, że jeżeli twórcy wydali demo, a go nie dopracowali, to nie mogę liczyć na to, żeby w samej produkcji było świetnie. Za to jeżeli wydali dobre demo, które pokazuje fajne rzeczy, to jest szansa na to, że produkcja też będzie dobra. Oczywiście musimy brać pod uwagę to, że niektórzy wykorzystają to, że mogą trochę podkolorować tą mniejszą wersję swojej gry. No i sama produkcja, jak będziemy w nią grać długo, to może nam się znudzić albo być słabsza.
Tak czy inaczej, wydaje mi się, że dobre demo lepiej wróży niż demo słabe, bo jeżeli ktoś się zdecydował na wydanie dema, to jest przecież jakiś koszt, a potem go nie dopracował, no to jaka może być cała gra? Zwykle zapala mi to lampkę alarmową i mówi, wiesz co, może nie bierz się za pełną produkcję i nie wydawaj na to kasy. No ale od tego jest demo, od oceniania, od tego, żebyśmy mogli sobie wyrobić jakieś zdanie na temat gry. W takim razie od czego są beta testy, alfa testy czy inne testy na zaproszenie i dlaczego nie można według nich oceniać gier? Wrócę tutaj do prezentowanego na samym początku Landmark. Mogłabym tak naprawdę wygłosić bardzo mocną opinię, że gra mi się nie podoba, nie jest dobrze przemyślana, edytor jest nieczytelny i w ogóle wszystko jest złe, a to, że postać biega po świecie bez sensu i tylko buduje i nawet nie może zginąć, jest totalną porażką. Ale tego nie zrobię, ponieważ to jest test i oni tam testują konkretną rzecz, najprawdopodobniej na przykład testują albo interfejs budowania, albo jakieś rzeczy wydajnościowe. Generalnie to jest beta test. To, że w nim uczestniczymy i to, że dostarczamy za darmo informacji na temat gry i za darmo znajdujemy te błędy, to tylko i wyłącznie nasz wybór, ale w żadnym wypadku moim zdaniem nie służy do ocenienia produkcji. No chyba że, tak jak mówiłam, nie zgadzamy się z samą podstawową mechaniką gry, na przykład nie podoba mi się to, że w Wolf Among Us tylko chodzę i co trochę wybieram odpowiedź. Jeżeli nie podoba mi się coś tak podstawowego, to faktycznie po jakichś tam beta testach mogę wygłosić zdanie, że według mnie gra będzie słaba. Ale jeśli na przykład testujemy jakąś strzelankę i nie wiem, nie podoba nam się zbalansowanie klas, albo wydaje nam się, że rozgrywka jest zbyt powolna, albo zbyt szybka w drugą stronę, albo nie wiem, nie podobają nam się punkty spawnu na mapie, bądź nie podoba nam się optymalizacja, to tak naprawdę nie możemy o tym mówić. Dlaczego? Bo to wszystko może się zmienić. Od tego właśnie są beta testy, od tego są w ogóle testy. Firma, która decyduje się wystawić otwarte testy dla graczy, podejmuje pewnego rodzaju ryzyko, na którym albo zyska, albo straci. Albo gracze uznają, że gra jest syfna, ponieważ pokazali grę zbyt bardzo niedopracowaną, albo gracze powiedzą, ok, musicie poprawić to, to i to i będzie super. Za to oni zaoszczędzą masę kasy na zatrudnianiu testerów do grania. No umówmy się, ktoś musiał to przetestować, ktoś musiał to sprawdzić, ktoś musiał rozegrać te godziny grania i to jest tylko i wyłącznie cięcie kosztów pewnym ryzykiem. Tak czy inaczej, wydaje mi się, że nie należy tego traktować jako wersję demonstracyjną, czy w ogóle okazję do przetestowania końcowego produktu, bo to po prostu nie jest ta okazja. Sama zajmuję się w mojej codziennej pracy tworzeniem oprogramowania i mogę Wam powiedzieć szczerze, jeżeli wystawiamy coś na testy, to to są testy, a nie końcowy produkt i tyle.
Będą błędy, będą problemy i jakieś nieskończone funkcjonalności, więc wystawianie końcowej oceny na podstawie takiego materiału jest po prostu nie na miejscu. Można oczywiście skomentować rozwój samego produktu, można go przedstawić, powiedzieć, że coś takiego istnieje i że wygląda na fajne bądź niefajne, ale końcowo go oceniać wydaje mi się, że nie należy. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie, jak podchodzicie do tego zagadnienia. I od razu wam powiem, że mi ten temat się zrodził, ponieważ przeprowadziłam taką dyskusję z kimś pod jakimś materiałem odnośnie właśnie otwartych beta testów, gdzie napisałam, że chyba nie należy tego tak końcowo oceniać, bo to tylko beta test i prawdopodobnie wiele z tych rzeczy, które zostały wymienionych, mogą się zmienić. Na co dostałam odpowiedź, że no tak, ale w tych czasach to beta test to takie demo, więc można oceniać. Ja mam trochę inne zdanie, chciałabym się dowiedzieć, jakie wy macie zdanie, więc czekam na wasze komentarze. Tradycyjnie, jeśli materiał wam się podobał, pamiętajcie zostawić lajka. Chciałabym wam też serdecznie podziękować, ponieważ udało nam się przebić 1000 widzów na tym kanale. Tak jest już nas tutaj ponad 1000 osób. Oczywiście nie licząc tego, że sama subskrybuję ten kanał pewnie jest jakieś 100 tysięcy razy. Ale nieważne, nie wchodźmy w szczegóły. Tak czy inaczej, bardzo Wam dziękuję, mam nadzieję, że będziecie mnie oglądać dalej, że materiały będą Wam się podobać. Pamiętajcie, że jeżeli cokolwiek chcielibyście zobaczyć na tym kanale dodatkowo, bądź macie jakieś pomysły, pytania, to zawsze zostawiajcie mi komentarze. Na wszystkie staram się odpisywać jak najszybciej. Za dzisiaj Wam bardzo dziękuję, trzymajcie się, czwórka bez odbioru.